Have to admit it's getting better, a little better all the time.
Gdy nadchodzi prawdziwe zagrożenie, wciąż możesz liczyć na jeden numer. Pierce Brosnan jako James Bond, agent zero zero siedem. Świat to za mało. W kinach.
Czego to ludzie nie wymyślą? Teraz listy przez telefon wysyłają. Boże. Popa sobie taki kupi i korespondentuje. I mówią, że do końca stycznia to nawet za darmo.
Pop łączy z ludźmi. Na piśmie.
La, la, lalki z porcelany, la, la, ręcznie malowane, la, la, dla mnie i dla ciebie, jedyne w swym rodzaju są.
Nowa kolekcja De Agostini, cudowny świat lalek z porcelany, przeniesie cię w krainę marzeń. Co dwa tygodnie zeszyt, a w nim moda z minionych epok i historia lalek. Z każdym zeszytem porcelanowa lalka lub ręcznie wykonane akcesoria. Numer pierwszy kolekcji Cudowny świat lalek z porcelany już w kioskach.
Szybki i niebezpieczny jak kobra. Supergliniarz z jednostki specjalnej na tropie mordercy należącego do groźnej sekty. Ostra walka, w której wszystkie chwyty są dozwolone. Sylvester Stallone i Brigitte Nielsen. Jeśli kino akcji, to tylko w Polsacie. Kobra, dwudziestego siódmego grudnia o dwudziestej.
Luz Maria i Alvaro to dwa świetne seriale, które z pewnością zainteresują całą rodzinę. Luz Maria to romantyczna kostiumowa opowieść o Mirabel, pięknej, ale biednej dziewczynie, która szuka szczęścia w wielkim mieście. W Polsacie od poniedziałku do piątku o siedemnastej czterdzieści pięć. W naszym noworocznym konkursie mamy bardzo prestiżową nagrodę, która z pewnością zainspiruje wyjazdy we dwoje w nowym dwutysięcznym roku. Wyposażoną w A B S, poduszkę powietrzną dla kierowcy i pasażera, wspomaganie kierownicy, elektryczne szyby i centralny zamek. Oprócz samochodu wygrają Państwo kuchenkę, lodówkę i pralkę marki Amica. Zadzwoń zero siedemset siedemdziesiąt sześć siedemset dziewięćdziesiąt i odpowiedz na pytanie, ile dni ma luty w roku przestępnym. dwadzieścia siedem dni, dwadzieścia osiem, a może dwadzieścia dziewięć dni. Pamiętaj, naszej nagrody wszyscy ci pozazdroszczą. Szczegóły w gazecie Telewizji Polsat na stronie siedemset czterdziestej drugiej. Wspaniałe seriale Luz Maria i Alvaro tylko dla widzów Polsatu.
Cześć, to ja, wasz kolonel, kurczakowy mistrz. A to mój kubełek chrupiących kawałków kurczaka przygotowanych według mojego sekretnego przepisu. Gdzie? W K F C. Teraz mam coś dla was na święta.
Zamów gwiazdkowy kubełek. To prawdziwa świąteczna uczta z prezentem. Wybierz kompakt z kolendami pod choinkę albo bombki na choinkę.
K F C. Hej, kolenda, kolenda.
Hmm?
Tak, pracuję dla Mikołaja, ale nie rozmawiajmy o robocie. Słuchaj, gadałem z pingwinem. Żona misia ma nowe futro. Misia nie pamiętasz? A z kim chodziłeś na foki?
Spokojnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku życzy Telekomunikacja Polska S A.
Crunchips zaprasza. Chrup i wygra jeden z dziesięciu tysięcy bębenków pełen chrupiących Crunchipsów w czterech wyśmienitych smakach. Idealny na najbardziej wystrzałowego sylwestra tego stulecia lub jedną super wież hi-fi. Szczegółów szukaj na promocyjnych paczkach Crunchips. Chrup i ty w roku dwutysięcznym.
Pewien przystojny student przyjeżdża z wizytą do domu rodzinnego swojej narzeczonej. Na miejscu czeka go szokująca niespodzianka. Rodzinka dziewczyny to istny klan ekscentryków. Biegają nago, uwielbiają imprezy i niekonwencjonalne związki. Ach, te dziewczyny! W czwartek trzydziestego grudnia o dwudziestej.
Dziś, dwudziestego szóstego grudnia, w Multilotku zostały wylosowane następujące liczby: cztery, pięć, sześć, siedemnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt. Uwaga! W dużym lotku kumulacja wygranych. Przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia może wynieść dwa miliony złotych. Losowanie w środę dwudziestego dziewiątego grudnia. Życzę wysokich wygranych.
Najserdeczniejsze życzenia świąteczne swoim uczestnikom składa Otwarty Fundusz Emerytalny Polsat.